Jutro dwudziestego drugiego marca mamy decyzję Fed o stopach procentowych. W myśl tego kupuj plotki, sprzedawaj fakty. Zobaczymy, jak zachowa się nam tutaj rynek kryptowalut. Zapraszam na materiał. Cześć wszystkim, z tej strony Piotrek, Łysy Trader. Słuchajcie, to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, to są tylko i wyłącznie moje własne przemyślenia, nie należy traktować tego jako porady. Po poradę proszę się udać do doradcy finansowego lub do banku, oni na pewno zatroszczą się o wasze pieniądze, a już ostatnia sytuacja pokazuje, że banki szczególnie. Mamy w ostatnim czasie dość niezły roller coaster na, na rynkach finansowych, z tego względu, że w jednym tygodniu potrafią nam się pojawić dużo pozytywnych informacji, jak i negatywnych informacji, jeśli chodzi o rynek kryptowalut. Mimo tego, że rynek kryptowalut było dość sporo tych negatywnych informacji, nagle, nagle tutaj nam ten rynek wystrzelił do, do góry, ze względu na to, że bardzo dużo negatywnych informacji pojawiło się pojawiło się na rynkach tradycyjnych, szczególnie, szczególnie właśnie upadków, upadek wielu banków, czy może też kryzys wielu banków. No to już w zależności od tego, jak to na to po prostu spogląda. I teraz zobaczmy sobie najnowsze doniesienia. Mamy tutaj oficjalny komunik-, komunikat Federalnej Rezerwy Systemowej o, o tym, że zmieniają swój sposób działania. Ostatnią taką sytuację mieliśmy po upadku Lehman Brothers w dwa tysiące ósmym roku. Czyli co to nam może podpowiadać? Może nam to podpowiadać, że, że wznawia się dodruk. I teraz jeśli zobaczymy sobie na stopy procentowe, bo tak jak mówiłem, dwudziestego drugiego marca będą te stopy procentowe, więc tutaj tymi plotkami są właśnie te stopy procentowe. I tutaj jeśli sobie spojrzymy, no to tutaj mamy od dwa tysiące szesnastego roku mamy największy, największą tą, naj-, mamy największe tutaj agresywne wzrosty na tych stopach procentowych, gdyż one idą cały czas ciąg-, ciągle w górę. Ale tutaj zobaczmy sobie, jak mieliśmy właśnie tą o, ostatnią sytuację. To był rok bodajże, zaraz zobaczmy, tak, dwa tysiące dziewiętnasty. Zobaczmy, mamy tutaj wstrzymanie, czyli tutaj nie były ani obniżane, ani podnoszone te stopy procentowe, czyli przez jakiś czas one utrzymywały się na tym samym poziomie, dopiero potem były tutaj spadki. Oczywiście obydwa linki tutaj wkleję pod spodem, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak to wygląda. I tutaj mamy od dwa tysiące drugiego roku już tutaj taki bardzo agresywny ten wzrost. Więc teraz tak, tak jak powiedziałem, plotkami jest to, czy będziemy podnosić stopy procentowe, czy obniżać.
a faktami będzie to, co się, co się jutro wydarzy, nie? Czyli co będziemy wiedzieć, co będziemy jutro widzieć, nie? Moim zdaniem, moim skromnym zdaniem jest to, że zobaczymy teraz zatrzymanie stóp procentowych, czyli ani nie będziemy podnosić, ani nie będziemy obniżać. Ewentualnie możemy jeszcze podnieść o zero przecinek dwadzieścia pięć punktów bazowych, gdyż tutaj też już była taka sytuacja, gdzie mieliśmy chwilowe zatrzymanie i później jeszcze, jeszcze wzrośnięcie, więc ja uważam, że jesteśmy już gdzieś tutaj w okolicach tych szczytów właśnie takich, jeśli chodzi o podnoszenie stóp procentowych. Dobra, teraz każdy może się zastanawiać, ale po co ja tutaj to klepę, nie? Ano dlatego, że stopy procentowe określają to, ile pieniędzy jest w obiegu i czy możemy sobie pozwolić na jakieś dodatkowe zakupy, czy nie. Czyli co mam na myśli? Jeśli stopy procentowe są podnoszone, to mamy ściąganie płynności z rynków finansowych, czyli jest nam zabierana ta płynność, czyli na mniej możemy sobie pozwolić, a jeśli stopy są niskie, wtedy możemy sobie pozwolić na troszkę więcej, bo firmy, duże korporacje mogą zaciągać te kredyty, czyli cały czas mogą się rozwijać, przez co mogą tworzyć nowe miejsca pracy i dodatkowe zarobki. I teraz tak, tak jak ostatnio już mówiłem, nie mam tego linku, ale postaram się go znaleźć właśnie odnośnie, odnośnie ostatnich danych C P I, czyli tego, że po prostu już inflacja nam wyhamowała. Więc tak jak cały czas powtarzam, moim zdaniem myślę, że możemy mieć albo zatrzymanie już podnoszenia stóp procentowych, albo jeszcze takie minimalne, minimalne podwyżki. Dobra, ale teraz tak, jak to ma się na rynek kryptowalut? Czyli tak jak mówię, już dwa tygodnie temu rynek kryptowa-, rynki ogólnie wyceniały podnoszenie stóp procentowych o zero przecinek pięćdziesiąt do zero przecinek siedemdziesiąt pięć punktów bazowych. Jak to miało wpływ na rynki inne? No zobaczmy sobie na przykład tutaj S and P pięćset, który odzwierciedla amerykańską gospodarkę. I tak jak ostatnio mówiłem, no tutaj już mieliśmy, mieliśmy gwałtowne te spadki, ale pamiętajcie, że rynek zawsze wycenia przyszłe, przyszłe zdarzenia, więc mimo wszystko i tak mamy tutaj większy dołek w stosunku, w stosunku tutaj do tego, więc rynek, rynek już tak trochę spekulując, podpowiadając Wam, że tutaj nam podpowiada, że nie będziemy chcieli dalej schodzić, nie? Oczywiście to wszystko zależy od tego, co, co się jutro wykona, co jutro się wydarzy, jakie będziemy mieć przesłanki, bo może się to okazać, że to będzie taki impuls, korekta, tu impuls, korekta i tu będziemy mieć kontynuację tego, tego impulsu. Jednak z mojego doświadczenia i z tego wszystkiego, co obserwuję, sądzę, że będziemy mieć zerowe, nie będziemy ani podnosić, ani opuszczać stóp procentowych, więc myślę, że tutaj możemy pójść w tym momencie jeszcze tak w bok i dopiero później coś zdecydować. Oczywiście to, co ja dzisiaj mówię, wcale nie znaczy, że za miesiąc, za dwa będzie, będzie to tak samo, bo to wszystko trzeba niwelować i trzeba o-, oczywiście sprawdzać na bieżąco, co się dzieje w, w danej chwili. Bo tak jak powtarzam, czasami pojawią mi się dwie, trzy, cztery świeczki i już mój, mój plan taktyczny się całkowicie zmienia, nie? Ale dobra, tu żeby już nie zanudzać. Ok, mamy tego bitcoina, mamy tutaj wykres jednodniowy, mamy tutaj ten wykres jednodniowy i jeśli tutaj na tym wykresie popatrzymy sobie, no to tutaj była ta strefa, gdzie mieliśmy dość znaczący ten opór, nie? Czyli ten opór był, był tutaj, nie? Tutaj odbijaliśmy się, nie mogliśmy przebić tej strefy. Tutaj ten ruch nam w górę już pokazał, że jednak przebiliśmy. Zobaczymy teraz, co, co tutaj się wydarzy. Ja osobiście czekam na test, test tej struktury z drugiej strony, czyli, czyli tutaj ściągnięcie małe do tego poziomu gdzieś i dalszą kontynuację. Ale żebym to mógł powiedzieć, że tutaj na pewno się stąd odbijemy, muszę zobaczyć te świeczki. Póki co jeszcze tych świeczek nie ma, więc, więc po prostu będę działał na tym, co, co widzę, a nie na tym, co chcę zobaczyć. Przejdźmy sobie na wykres godzinowy, bo ten mnie w tym momencie bardzo mocno interesuje. I tak, mamy tutaj to, tą strefę taką, o której tutaj Wam właśnie mówiłem. Tutaj rynek nam zaczyna sygnalizować, czyli to nie jest już na pewno, że będziemy odwracać trend, ale zaczyna nam tutaj sygnalizować słabość, czyli tak jak mówię, plotkami może być to, że będziemy mieć zatrzymanie, zatrzymanie tych stóp procentowych, a faktami może być to, że możemy mieć chwilowe ściągnięcie z tego względu, że po prostu w tym momencie banki centralne i rząd Ameryki musi zrobić wszystko, żeby z powrotem napłynęło, napłynęło zaufanie do systemu bankowa, do systemu bankowego. Czyli coś ludzie czy inwestorzy muszą sprzedać, żeby wpłynęły pieniądze w akcje, akcje banków, nie? Więc teraz tak, jak to teraz rozebrać? Ano tutaj mamy tak, przede wszystkim mamy tutaj taką linię trendu. Tutaj ta linia trendu chwilowo została zanegowana, jednak ta świeca wróciła, to było fałszywe wybicie, ale jednak tutaj nie chcemy ciągnąć tego póki co w górę, tylko tutaj cały czas nam zaczyna sygnalizować, że być może, możemy, że być może będziemy mogli mieć spadki. I teraz tak, dopóki nie zobaczę tutaj przebicia, czyli do, dopóki nie zobaczę czegoś takiego i tutaj powrotu na świecach, na świecach takich, którym nie będziemy mieć momentu, a tutaj w tej strefie zobaczę, zobaczę jakąś, zobaczę jakieś sygnały, które będą mi które będą mi mówić, że będziemy chcieli ściągać w dół, no to dalej, to tutaj będę otwierał transakcje na spadki. Jeśli będziemy chcieli ciągnąć w górę, no to mimo wszystko ja jeszcze mam otwartą transakcję tą, którą tutaj, którą tutaj otwarłem stąd i jeszcze ją trzymam. Owszem, mój stop loss jest prze-, prze-, przesunięty już tutaj pod te dołki, także dopiero jeśli tutaj przyjdzie i mi wyrzuci tego stop lossa, dopiero wtedy będę mógł, mógł myśleć o, o sprzedaży. Póki co, chyba że zrobimy jeszcze coś takiego i tutaj nie dotknie mi tego stop lossa, ale będziemy wracać, no to tutaj na tym powrocie zamknę, zamknę tą, tą transakcję, którą tutaj jeszcze trzymam. Ale no teraz jeszcze po prostu jest ta transakcja otwarta i zobaczymy, co się będzie dziać. Jeśli nie, nie wydarzy się to, co, to, co tutaj mówiłem, czyli ten, ten scenariusz spadkowy, no to możemy tutaj jeszcze podciągnąć w górę do, no to już muszę przejść na wysoki interwał, czyli ten dniowy, to jeszcze możemy przejść jak najbardziej tutaj do tej strefy wyżej. To będzie ta strefa, którą tutaj, którą tutaj wyznaczałem właśnie odnośnie tych, tych dołków. Dopiero tutaj z tej strefy zobaczyć, zobaczyć co się, co się będzie wy, wykonywało. Czyli tak jak mówię, ja jeszcze mam transakcję otwartą, ale jeśli będziemy chcieli tutaj, jeśli tu z tej strefy będę chciał otwierać transakcję na spadki, to tylko dopiero jeśli zobaczę tam niższy dołek i niższy szczyt. Póki co, tak jak mówię, jesteśmy w trendzie wzrostowym i nie ma jeszcze co tak bardzo spekulować, że na pewno będzie, na pewno będą spadki. Mimo wszystko gdzieś cały czas w tej głowie mi wszystko podpowiada, że mm, może nie będziemy chcieli całkowicie tutaj tak spadać, ale że możemy, możemy oczekiwać się teraz, teraz korekty. Dobra, słuchajcie, to jest, to jest Bitcoin. Zobaczmy teraz tak, jak na te, na te wszystkie plotki reaguje złoto. Złoto tutaj nam zaczyna robić te, też taką korektę. Jeśli spojrzymy tutaj w lewo, weźmy na wysoki interwał, czyli jednodniowy. Jeśli tutaj, jeśli tutaj patrzymy w lewo, no to tutaj mamy ten ostatni potwierdzony, potwierdzony szczyt. I teraz tak, tutaj ta, ta cena jak najbardziej zareagowała, choć sądziłem, że będziemy mieć tutaj spadki. Teraz tak, poszliśmy tutaj do góry i strefą obserwacji dla mnie, którą mogę stwierdzić, że możemy się stąd odbić, będzie tutaj. Czyli jak rynek w tym momencie reaguje na te, na te kupowanie plotek, a sprzedawanie faktów. Ano tak, że w tym momencie sądzę, że robimy tutaj korektę. Sądzę, że robimy tutaj korektę i tutaj już zaczyna nam ta korekta pokazywać, że nie ma, nie ma tego momentum na spadki, nie ma tego pędu takiego na spadki, tak i tutaj zobaczcie, tu nie mieliśmy jako takich tych tłustych świeczek, no tu jest, mogę stwierdzić jedyny, że była ta, ale tutaj by, były bardzo delikatne te świeczki, ta ostatnia świeczka nam tutaj tak zepchnęła, zepchnęła tą cenę, ale to, to się często zdarza, zdarza z tego względu, że tutaj podpuszcza ludzi po prostu na spadki, że tak, tak będziemy szli, a tu nagle wchodzą kupujący na rynek i, i idziemy w górę. Podobnie, podobnie było i tutaj, zobaczcie, tutaj była taka tłusta ta świeca, nie? I tutaj podpuszczało ludzi, że będziemy, że będziemy chcieli jeszcze długo, długo, długo spadać, ale to już następne świece, te na świece, następne świece już utraciły to momentum, tego pęd, ten pęd spadkowy, nie? I tak mogę jeszcze wyznaczać wiele, wiele, wiele razy, tak samo i tutaj zobaczcie, no szliśmy, szliśmy w dół, w dół, ale to nie były takie te świece, które nam mówiły, tak, tutaj jest dominacja sprzedających i idziemy w dół bez względu na to, co się dzieje. Mogę powiedzieć, mogę tutaj zaspekulować, że podobnie zaczyna się teraz robić, czyli te świece zaczynają utracać ten momentum, ten pęd rynku. No zobaczymy, co tutaj się dzieje, póki co jeszcze nie mamy żadnego potwierdzenia, że będziemy chcieli iść w górę. Do decyzji o stopach procentowych została się jeszcze doba. Dobra, zobaczmy, jak ropa reaguje na, na te wszystkie wiadomości. Ropa tutaj odnosimy się cały czas do trendu spadkowego, czyli tutaj mamy ten trend spadkowy. Zobaczmy sobie, zobaczmy sobie teraz na, na ten wykres dniowy, na ten wysoki interwał. No i na tym, na tym wysokim interwale mamy tutaj reakcję, jednak sądzę, że to nie jest jeszcze koniec spadków na ropie. Myślę, że te spadki jeszcze się, jeszcze się rozpędzą, z tego względu, że ropa to jest surowiec. Jeśli, jeśli cena, ceny surowców zaczynają spadać, rynki nam sygnalizują, że inflacja zaczyna wracać do swoich poziomów, nie? Czy inflacja jest zła, czy dobra, no to po prostu to już w zależności od tego, jakie mamy postrzeganie świata, nie? Nie będę tutaj się rozwijał na ten temat w tym momencie, no w przyszłości może, może zrobię taki filmik odnośnie tego właśnie, czy jak działa inflacja, jak możemy, jak możemy na tej inflacji jeszcze zarobić. Dobra, słuchajcie, tak jak mówię, no tutaj mimo wszystko uważam, że ropa jeszcze nie, nie powiedziała ostatniego słowa, jeśli chodzi o spadki, więc dalej będę ich, dalej będę tych spadków oczekiwał. Zobaczmy sobie jeszcze, zobaczmy sobie jeszcze złoto, euro do złota i widzimy tutaj tak samo już to złoto zaczyna tutaj nam, <clears throat> nam robić opór, nie? I teraz tak, tu jest to, tu jest ten opór na zasadzie podwójnego szczytu i teraz tak, w zależności od tego, co się stanie w tej strefie, nie? Jeśli w tej strefie tutaj przyjdziemy i tutaj zobaczę, zobaczę dość istotny opór, no to myślę, że możemy tą, tą górną strefę po odbiciu się już przebić dalej, nie? Zobaczmy jeszcze srebro. Srebro tutaj, srebro tutaj nam pokazuje odbicie, odbicie z pewnej strefy, już nie pamiętam, co tutaj ta strzałka ro-, robiła, ale dobra, usunę tą strzałkę. E, tutaj srebro nam sygnalizuje pewne odbicie się ze strefy, więc no tutaj mamy już dość długą tą konsolidację, więc w zależności po prostu od tego, w którą, w którą stronę pójdzie ta konsolidacja, w którą stronę pójdziemy, nie? Jednak tak jak mówię, jeśli stopy procentowe zaczną być obniżane, no to myślę, że rynki po prostu wszystkie pójdą w górę. Ale Ale to trzeba po prostu zobaczyć. Dobra, nie będę już dużo się rozwijał na ten temat, po prostu zobaczymy jutro. S and P pięćset omówiłem, zobaczmy jeszcze niemiecki, niemiecki DAX. Niemiecki DAX tutaj, tak jak jakiś czas temu Wam powiedziałem, że zrobił nam tutaj bardzo piękną, bardzo piękną korektę. Zareagowaliśmy niemalże idealnie na tej strefie, którą ja jakiś tam czas temu wyznaczyłem. Jeśli ktoś jest zainteresowany, może przegrzebać mój kanał i zobaczyć. To był chyba jeden z pierwszych tych filmików, o których mówiłem. Więc co, no myślę, że możemy teraz po prostu kontynuować te wzrosty, nie? Czyli w, cały czas powtarzam, że w myśl tego, że rynek już oceniał to, że będziemy podnosić dalsze stopy procentowe, no to myślę, że plotką jest to właśnie, że będziemy podnosić stopy procentowe, a faktem jest, będzie to, że zatrzymamy lub będziemy delikatnie, delikatnie podnosić. Delikatnie podnosić o zero przecinek dwadzieścia pięć punktów bazowych. Zobaczmy sobie jeszcze ten e, polski WIG. Tutaj ten polski WIG też e, niemalże idealnie zareagował w odpowiedniej strefie, więc, no więc tutaj na tym polskim, polskim WIG-u też oczekuję, e, oczekuję tutaj tych wzrostów dalszych i wbrew obszernej opinii uważam, że jesteśmy w bardzo dobrym punkcie, jeśli chodzi o gospodarkę zarówno polską, europejską, jak i światową, bo po roku, po roku spadków mamy już teraz tutaj, mamy już teraz, sama cena nam już tutaj sygnalizuje, że, że możemy oczekiwać wzrostów. Czyli tak jak mówię, że trzeba się umieć ogarnąć w tym medialnym szumie i bardzo dużo informacji odrzucić, nie przyjmować ich tak do siebie, bo no, świat się nie skończy, jakby nie patrzeć, no to świat nie przetrwał nie, nie jeden kryzys i wojny i co inno na świecie było już, więc myślę, że będzie po prostu tak samo i, i teraz, nie? Jeśli podobał Wam się ten, ten materiał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, będę wdzięczny za każdą jedną reakcję. Także pozdrawiam Was, hejka, do następnych materiałów, trzymajcie się.